Mam na imię Anna i to, co zaraz wam opowiem, zmieni wszystko, co myślicie, że wiecie o miłości, lojalności i mrocznych sekretach, jakie kryją w sobie pieniądze. 3 miesiące temu byłam po prostu kolejną pielęgniarką w najbardziej ekskluzywnej prywatnej klinice Warszawy, opiekującą się bogatymi i wpływowymi. Myślałam, że rozumiem cierpienie. Myślałam, że widziałam najgorsze strony ludzkiej natury. Myliłam się. Wszystko zaczęło się szarego październikowego poranka, kiedy przydzielono mnie do opieki nad Eleną Kowalską, żoną jednego z najsłynniejszych polskich miliarderów, Marcina Kowalskiego. Prawdopodobnie widzieliście jego twarz w magazynach, słyszeliście o jego imperium nieruchomości, które rozciąga się na całą Europę Wschodnią, o jego fundacjach charytatywnych, o jego idealnym życiu. Ale za tymi nagłówkami, za lśniącą fasadą sukcesu, kryła się prawda tak druzgocąca, że wciąż trzęsą mi się ręce, gdy o niej myślę. Elejne umierała. Rak trzustki, czwarte stadium. Ta sama choroba, która 5 lat wcześniej zabrała moją matkę. Kiedy po raz pierwszy weszłam do jej prywatnego apartamentu w klinice, spodziewałam się zobaczyć kolejną bogatą kobietę otoczoną luksusem nawet w chorobie. Zamiast tego zobaczyłam bladą, kruchą postać, która wyglądała na znacznie starszą niż jej 42 lata, siedzącą samotnie przy oknie z widokiem na panoramę Warszawy. W jej oczach malował się tak głęboki smutek, że zaparł mi dech w piersiach. Pewnie jesteś nową pielęgniarką, wyszeptała ledwo słyszalnym głosem. Jestem Elejne. Proszę, mów mi po prostu Elejne. W jej głosie było coś, rozpaczliwa potrzeba normalności, ludzkiego kontaktu, wykraczająca poza zawodowy dystans, jaki zazwyczaj zachowywałam wobec pacjentów. W ciągu kolejnych tygodni, gdy podawałam jej leki, pomagałam w codziennych czynnościach i siedziałam z nią podczas długich godzin chemioterapii, Elejne zaczęła dzielić się ze mną fragmentami swojego życia. Opowiadała o swoim dzieciństwie w małej wiosce pod Krakowem, o marzeniach, które porzuciła, wychodząc za mąż za Marcina w wieku 19 lat, o dzieciach, których nigdy nie mogła mieć. Ale było coś jeszcze, coś mroczniejszego, o czym zaczynała wspominać, a potem przyłapywała się na tym, że jej wzrok biegł w stronę drzwi, jakby bała się, że ktoś ją podsłucha. Za każdym razem, gdy mąż ją odwiedzał, co było zaskakująco rzadkie u mężczyzny rzekomo oddanego umierającej żonie, Elejne milkła, niemal się zamykała. Marcin Kowalski był wszystkim, czego można by oczekiwać po miliarderze, wysoki, władczy, w drogich garniturach, mężczyzna, który władał każdym pokojem, do którego wchodził. Ale w spojrzeniu Elini było coś, co nie było miłością ani nawet swobodą i poufałością, ale czymś, co przypominało strach. Kiedy pierwszy raz zauważyłam siniaki, Elejne twierdziła, że upadła, wstając z łóżka.
Za drugim razem powiedziała, że kroplówka spowodowała nietypowe siniaki. Za trzecim razem, kiedy zobaczyłam ślady w kształcie palców na jej ramieniu, które desperacko próbowała ukryć pod jedwabnymi rękawami piżamy, wiedziałam, że coś jest nie tak. Kiedy delikatnie ją o to zapytałam, oczy Elini napełniły się łzami i błagała mnie, żebym nic nie mówiła. Nie rozumiesz, wyszeptała, Marcin był dla mnie taki dobry, płacąc za całe to drogie leczenie. Jestem po prostu niezdarna z powodu leków. Ale jestem pielęgniarką od 15 lat i znam różnicę między skutkami ubocznymi leków a celowym działaniem. Co jednak mogłam zrobić? Elena była dorosłą kobietą i bez jej pomocy moje podejrzenia nic nie znaczyły. Poza tym, mówiliśmy o Marcinie Kowalskim, człowieku, który potrafił zniszczyć karierę jednym telefonem, który miał wystarczająco dużo wpływów, by problemy zniknęły. Zrobiłem więc to, co uważałem za najlepsze. Zostałem blisko Elini, wszystko dokładnie dokumentowałem i czekałem na okazję, by jej pomóc. Ta okazja nadeszła szybciej, niż się spodziewałem, ale nie tak, jak sobie wyobrażałem. W czwartkowy wieczór w listopadzie, gdy za oknami kliniki zaczął padać śnieg, Marcin przybył na swoją ostatnią wizytę u żony. Byłem w pokoju Elini, pomagając jej przy obiedzie, gdy usłyszałem podniesione głosy z korytarza. Przez uchylone drzwi widziałem Marcina, który intensywnie rozmawiał przez telefon, z twarzą czerwoną ze złości. Kiedy w końcu wszedł do pokoju Elini, jego mina całkowicie zmieniła się w zatroskanego męża. Kochanie, powiedział, całując Elenę w czoło z czymś, co wydawało się szczerą czułością, mam wspaniałe wieści. Lekarze twierdzą, że twój stan jest na tyle stabilny, że możesz wrócić do domu. Załatwiłem ci prywatną opiekę pielęgniarską, najlepszy sprzęt, wszystko, czego potrzebujesz, żebyś czuła się komfortowo w znanym otoczeniu. Twarz Elini zbladła, a jej dłoń odnalazła moją, ściskając ją z zaskakującą siłą. Ale Marcinie, powiedziała cicho, lekarze nic mi nie powiedzieli, że jestem na tyle stabilna, żebym mogła wyjść. Doktor Kowalczyk powiedział wczoraj, że doktor Kowalczyk pracuje dla mnie, przerwał mu Marcin ostrym głosem, po czym znów złagodniał. On wie, co dla ciebie najlepsze. Anna może z nami pojechać, prawda, Anno? Jestem pewien, że klinika chętnie by cię nam wypożyczyła na kilka tygodni. To nie była prośba i wszyscy o tym wiedzieliśmy. W ciągu 48 godzin siedziałam na tylnym siedzeniu luksusowego Mercedesa obok Elini, kiedy przejeżdżaliśmy przez bramę posiadłości Kowalskich, ogromnej posiadłości oddalonej o godzinę drogi od Warszawy.
Dom miał wszystko, czego można oczekiwać od domu miliardera: marmurowe podłogi, kryształowe żyrandole, bezcenne dzieła sztuki na każdej ścianie. Ale kiedy podjechaliśmy pod główne wejście, Elaine wyszeptała coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Przywozi mnie tu, żebym umarła, Anno. Ale nie na raka. Pierwszy tydzień w posiadłości minął stosunkowo spokojnie. Dostałam piękny apartament na tym samym piętrze co główna sypialnia Elini, a w ciągu dnia Marcin zazwyczaj wyjeżdżał służbowo. Elaine zdawała się nieco odprężać w swoim otoczeniu, a my wpadłyśmy w komfortową rutynę, harmonogramy przyjmowania leków, delikatne ćwiczenia i długie rozmowy o jej życiu sprzed choroby. Pokazała mi albumy ze zdjęciami młodszej, szczęśliwszej wersji siebie, podróżującej, śmiejącej się z przyjaciółmi, oddającej się swojej pasji malarskiej. Zrezygnowałam z tego wszystkiego, kiedy wyszłam za mąż za Marcina, powiedziała pewnego popołudnia, gdy przeglądałyśmy albumy. Powiedział, że żona jego pokroju powinna skupić się na wspieraniu jego kariery, na byciu idealną gospodynią. Nie malowałam od 20 lat. Ale gdy stan Elini nieco się ustabilizował, nowy schemat leczenia zdawał się pomagać jej w bólu i nudnościach. Zaczęłam dostrzegać dziwne rzeczy w domu i jego mieszkańcach. Personel, choć uprzejmy, wydawał się być nietypowo zdenerwowany w obecności pracodawcy. Rozmowy nagle się urwały, gdy pojawił się Marcin, i zauważyłem, że w oczach kilku pracowników domu malował się strach, gdy tylko jego głos rozbrzmiewał echem po marmurowych korytarzach. Jeszcze bardziej niepokojące były zamknięte na klucz pokoje, całe skrzydła domu, o których powiedziano mi, że w remoncie, ale w których nigdy nie widziałem żadnych robotników, ani nie słyszałem żadnych odgłosów budowy. Pierwszy prawdziwy sygnał, że coś jest nie tak, pojawił się w drugim tygodniu mojego pobytu w posiadłości. Wstałam w środku nocy, żeby sprawdzić, co z Eleną, jak to miałam w zwyczaju, gdy usłyszałam głosy dochodzące gdzieś spod okna jej sypialni. Wyglądając przez okno, zobaczyłam Marcina w ogrodzie z dwoma mężczyznami, których nie znałam, z twarzami oświetlonymi światłami monitoringu. Stali obok czegoś, co wyglądało na świeżo spulchnioną ziemię, a jeden z nich trzymał łopatę. Rozmowa była zbyt odległa, żebym mogła rozróżnić słowa, ale ich mowa ciała sugerowała pilność i tajemnicę. Kiedy Marcin wskazał gestem dom, na wyższe piętra, gdzie spałyśmy z Eleną, chłód w moim żołądku przerodził się w czyste przerażenie. Następnego ranka, kiedy mimochodem wspomniałam Elenie, że słyszałam jakieś nocne zamieszanie w ogrodzie, zbladła kompletnie.
Anno, wyszeptała, rozglądając się, żeby upewnić się, że nikt nas nie podsłucha, muszę ci coś powiedzieć, ale nie tutaj. Dziś wieczorem, kiedy Marcin pójdzie do gabinetu na wieczorne wizyty, spotkajmy się w bibliotece na parterze. Są rzeczy, o których musisz wiedzieć, rzeczy, które narazą cię na niebezpieczeństwo, jeśli zostaniesz tu dłużej. Reszta dnia minęła w bolesnym powołaniu. Elaine była bardziej niż zwykle, podskakiwała na każdy dźwięk, a ja widziałam, że jej ręce drżą jeszcze bardziej, niż zwykle powodował rak. Kiedy w końcu nadszedł wieczór i Marcin, zgodnie z przewidywaniami Elini, udał się do gabinetu, ja przeszłam przez słabo oświetlone korytarze do biblioteki. Elaine czekała na mnie, otulona grubym szlafrokiem, wyglądając na słabszą niż kiedykolwiek, ale z determinacją w oczach, której wcześniej nie widziałam. Anno, zaczęła bez wstępów, nie jestem pierwszą panią Kowalską i jeśli wkrótce czegoś nie zrobię, możesz nie być ostatnią osobą, która zniknie z tego domu. Opowiedziała mi historię, która wydawała się niemożliwa, jak coś z koszmaru, a nie z rzeczywistości. Marcin był już dwukrotnie żonaty. Jego pierwsza żona, Magdalena, rzekomo zginęła w wypadku samochodowym w 2010 roku. Jego druga żona, Katarzyna, rzekomo popełniła samobójstwo w 2018 roku. Elaine znalazła jednak dowody, dokumenty, zdjęcia, nagrania sugerujące, że obie kobiety zostały zamordowane, gdy stały się niewygodne dla wizerunku Marcina lub groziły ujawnieniem jego nielegalnych interesów. Przechowuje trofea, wyszeptała Elaine drżącym głosem. W swoim prywatnym gabinecie, tym, o którym myśli, że nie wiem. Obrączki ślubne, biżuteria, rzeczy osobiste Magdaleny i Katarzyny. I Anno, są jeszcze inne. Kobiety, które dla niego pracowały, które wiedziały za dużo, które zadawały za dużo pytań. Ogród, w którym widziałaś go wczoraj wieczorem, tam chowa swoje sekrety. Czułam, jakby podłoga znikała mi spod stóp. To nie mogło być prawdą. To był rok 2024, Polska, a nie jakaś gotycka opowieść grozy. Ale kiedy Elaine kontynuowała opowieść, pokazując mi potajemnie zrobione zdjęcia, odtwarzając nagrania nocnych rozmów Marcina z jego współpracownikami, które nagrała telefonem, zdałam sobie sprawę, że wszystko, co mówiła, było prawdą. Elaine zbierała dowody od miesięcy, nawet gdy jej rak postępował, ponieważ wiedziała, że Marcin planuje ją zabić na długo przed chorobą. On już zaczął zmieniać swoją historię, wyjaśniła. Mówi ludziom, że popadłam w urojenia od leków przeciwbólowych, że mam napady, w których go nie poznaję ani nie pamiętam rozmów. Układa sobie scenariusz na wypadek, gdybym miała wypadek albo gdyby mój stan nagle się pogorszył.
Najgorsze było to, co mi powiedziała. Nie było mnie w posiadłości, żeby się nią zaopiekować. Byłam tam jako kolejna ofiara. Marcin specjalnie mnie poprosił, bo nie miałam rodziny, moi rodzice nie żyli, byłam niezamężna, mieszkałam sama. Gdybym zniknęła, kto by mnie szukał? Klinika miała się dowiedzieć, że zdecydowałam się na przedłużony pobyt za granicą. I zanim ktokolwiek pomyślałby o zakwestionowaniu tego, nie byłoby po mnie śladu. Siedzieliśmy w tej bibliotece prawie do świtu, planując coś, co wydawało się niemożliwą ucieczką. Elaine była zbyt słaba, by podróżować daleko, a posiadłość była obizolowana, otoczona wysokimi murami i kamerami bezpieczeństwa. Personel Marcina składał się z co najmniej dwóch mężczyzn, którzy ewidentnie byli kimś więcej niż tylko pomocnikami domowymi, mieli budowę i zachowanie profesjonalnych egzekutorów. Ale Elaine miała jedną przewagę. Znała sekrety domu, w tym system tuneli zbudowany podczas II wojny światowej, kiedy posiadłość była wykorzystywana przez bojowników ruchu oporu. Tunele łączyły główny dom ze starą stodołą, oddaloną o około ćwierć mili, poza głównym obszarem bezpieczeństwa. W ciągu następnych kilku dni zaczęliśmy się przygotowywać. Elaine potajemnie odstawiała niektóre leki, co pozwalało jej na nasilenie bólu, ale dawało jej więcej jasności umysłu i energii, kiedy najbardziej ich potrzebowała. Ukrywała też niewielkie kwoty gotówki, które Marcin dawał jej na wydatki osobiste, i wiedziała, gdzie trzymał zapasowe telefony i kluczyki do samochodu, żeby mogła je mieć. Czy ona nie żyje? Zapytał rzeczowo. Spojrzałam na niego z przerażeniem, a on uśmiechnął się i w tym uśmiechu dostrzegłam prawdę we wszystkim, co powiedziała mi Elaine. Jeszcze nie, ale wkrótce. Podawałaś jej niewłaściwe leki, Anno. Przynajmniej tak wykaże śledztwo. Pielęgniarka bez rodziny, bez silnych powiązań, która popełniła tragiczny błąd w dawkowaniu leków swojej pacjentki. Naprawdę bardzo smutne. Zdałam sobie sprawę, że patrzę na mężczyznę, który zabił wiele osób, który zaplanował śmierć Elini z wielomiesięcznym wyprzedzeniem i który teraz spokojnie tłumaczył, jak zamierza wrobić mnie w morderstwo, zanim mnie wy. Ale Elaine nie była martwa i nie była całkowicie nieprzytomna. Podczas gdy Marcin kontynuował, przedstawiając swój plan swobodnym tonem kogoś, kto rozmawia o pogodzie, ręka Elini lekko poruszyła się po podłodze. Próbowała dać mi znać, chciała mi coś powiedzieć. Wtedy zobaczyłam, po co sięga, po telefon, który spadł z szafki nocnej, gdy upadła. Elaine nagrywała wszystko.
Każda rozmowa, każda groźba, każdy szczegół wyznania Marcina był rejestrowany na urządzeniu, które znajdowało się teraz zaledwie kilka centymetrów od jej palców. To, co wydarzyło się później, przypominało scenę z filmu akcji, z tą różnicą, że strach i adrenalina były absolutnie realne. Gdy Marcin podszedł bliżej, prawdopodobnie chcąc sprawdzić, czy Elaine naprawdę umiera, nagle chwyciła telefon i z siłą, która wydawała się niemożliwa dla kogoś, kto właśnie został otruty, rzuciła go w otwarte okno. Urządzenie przebiło szybę i wylądowało gdzieś w ogrodzie poniżej, gdzie miało kontynuować nagrywanie, nawet jeśli nie przeżyjemy kolejnych kilku minut. Spokojna postawa Marcina zadrżała po raz pierwszy, odkąd go znałam. Rzucił się na Elenę, a ja wtedy zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej w życiu nie zrobiłam, zaczęłam się bronić. Używając ciężkiego kryształowego wazonu ze stolika nocnego Elini, uderzyłam Marcina w tył głowy, gdy pochylał się nad Eleną. Potknął się, ale nie upadł, odwracając się do mnie z wyrazem czystej wściekłości. Ty głupia dziewczyno, warknął, a krew sączyła się z miejsca, w którym kryształ rozciął mu skórę głowy. Nie masz pojęcia, z czym masz do czynienia. Ale ja miałam jakieś pojęcie, a co ważniejsze, 15 lat doświadczenia w udzielaniu pomocy medycznej. Podczas gdy Marcin był na chwilę oszołomiony, udało mi się wstrzyknąć Elenie środek pobudzający z mojej apteczki. Coś, co miało zneutralizować przynajmniej część efektów trucizny, której użyto przeciwko niej. Następne kilka minut to był chaos. Elaine, na tyle przytomna, by się ruszyć, chwiejnym krokiem podeszła do ukrytego panelu, który mi pokazała, prowadzącego do tuneli. Marcin wołał ochroniarzy, ale Elaine dobrze wybrała moment, było to podczas zmiany warty, kiedy strażnicy byli mniej czujni. Dotarliśmy do wejścia do tunelu akurat w momencie, gdy dało się usłyszeć ciężkie kroki na głównych schodach. Tunele były dokładnie takie, jak opisała Elaine, wąskie, stęchłe, ledwo oświetlone awaryjnym oświetleniem zainstalowanym dekady wcześniej. Elaine bardzo na mnie polegała, trucizna i wysiłek dawały jej się we znaki, ale ona parła naprzód z determinacją, która mnie zadziwiała. Za nami słychać było głos Marcina, który koordynował poszukiwania. Starał się podtrzymywać fikcję, że Elaine ma nagły przypadek medyczny, a ja jestem obłąkanym pracownikiem, który uniemożliwia mu udzielenie pomocy żonie. Ale nagrania Elini, zakładając, że uda nam się je odzyskać, dowodziły czegoś innego. Tunel zdawał się ciągnąć w nieskończoność, a Elaine słabła z każdym krokiem.
Dwa razy całkowicie się załamała, a ja musiałem ją nieść na pół przez odcinki, gdzie sufit był tak niski, że musieliśmy się czołgać. Kiedy w końcu dotarliśmy do starej stodoły, Elaine była ledwo przytomna, ale udało jej się wyszeptać, gdzie są ukryte kluczyki do samochodu. Następna godzina była najdłuższa w moim życiu. Elaine na zmianę odzyskiwała i odzyskiwała przytomność, gdy jechałem bocznymi drogami w stronę Warszawy, nieustannie sprawdzając lusterka w poszukiwaniu śladów pościgu. Wiedziałem, że Marcin będzie prosił o przysługi, wykorzystując swoje koneksje, by spróbować nas przechwycić, zanim dotrzemy w bezpieczne miejsce. Elaine podała mi nazwisko i adres dziennikarza, któremu ufała, Piotra Zalewskiego, który pracował dla jednego z najbardziej szanowanych polskich pism śledczych. Ale czy uwierzyłby w naszą historię? Czy ktokolwiek uwierzyłby, że jeden z najsłynniejszych biznesmenów w kraju był w rzeczywistości seryjnym mordercą? Dotarliśmy do apartamentowca Piotra akurat wtedy, gdy nad Warszawą wschodziło słońce. Elaine znów była nieprzytomna, oddychała płytko i wiedziałem, że potrzebuje natychmiastowej pomocy medycznej. Ale nalegała, żebyśmy najpierw pojechali do Piotra, bo bez jego pomocy nawet szpitale mogłyby nie być bezpieczne przed wpływem Marcina. Piotr otworzył mu drzwi, wyglądając, jakby nie spał całą noc, co, jak się okazało, było prawdą. Elaine wysłała mu wiadomość kilka godzin wcześniej, ostrzegając, żeby się nas spodziewał i przygotował na historię swojej kariery. To, co nastąpiło, przypominało thriller szpiegowski. Piotr pomógł mi zaprowadzić Elenę do znajomego prywatnego lekarza, który mógł ją leczyć bez zadawania pytań i powiadamiania władz, które mogły być w kieszeni Marcina. Podczas gdy Elaine otrzymywała opiekę medyczną, Piotr i ja wróciliśmy do posiadłości pod osłoną ciemności, aby zabrać jej telefon z ogrodu. Poszukiwania trwały wiele godzin, ale w końcu go znaleźliśmy, wciąż nagrywany, wciąż zawierający godziny dowodów, które miały zniszczyć Marcina Kowalskiego na zawsze. Historia wyszła na jaw 3 dni później. Akta Kowalskiego. Ślad morderstwa miliardera zdominowały nagłówki gazet w całej Polsce i wkrótce rozprzestrzeniły się na cały świat. Nagrania Elini były druzgocące, nie tylko zeznania, których byłem świadkiem, ale także wielomiesięczne rozmowy, które ujawniły pełen zakres zbrodni Marcina. Śledztwo, które nastąpiło później, ujawniło szczątki 5 kobiet na terenie posiadłości, w tym jego 2 poprzednich żon. Dowody Elini ujawniły również siatkę korupcyjną, która sięgała najwyższych kręgów polskiego biznesu i polityki. Marcin Kowalski został aresztowany podczas próby wejścia na pokład prywatnego odrzutowca lecącego do kraju, do którego nie obowiązywały umowy ekstradycyjne. Jego imperium upadło w ciągu kilku tygodni, gdy śledczy odkryli przestępstwa finansowe, które finansowały jego styl życia i dały mu środki na bezkarne popełnianie morderstw. Proces stał się jednym z najpilniej śledzonych w historii Polski, a nagrania Elini stanowiły główny dowód w jego skazaniu za liczne morderstwa. Ale ta historia nie jest tak naprawdę o sprawiedliwości, która zostaje wymierzona, ani o karaniu zła. Chodzi o Elenę, która wykorzystała ostatnie miesiące życia nie na rozpaczanie nad chorobą, ale na zapewnienie, że Marcin nigdy już nie skrzywdzi nikogo innego. Elena zmarła 6 tygodni po aresztowaniu Marcina, ostatecznie ulegając rakowi, który zabijał ją od dawna. Zmarła jednak wolna, otoczona przyjaciółmi, którzy nigdy nie przestali jej kochać, w szpitalnej sali pełnej obrazów, powróciła do sztuki w ostatnich tygodniach życia, tworząc piękne, przejmujące dzieła, które wyrażały zarówno jej cierpienie, jak i odwagę. Byłam z Eleną do samego końca, nie była już jej pielęgniarką, ale przyjaciółką, osobą, której powierzyła najgroźniejszy sekret swojego życia. W ostatnim dniu była przytomna i spokojna, wreszcie wolna od strachu, który tak długo ciążył nad jej małżeństwem. Anno, wyszeptała, trzymając mnie za rękę resztką sił, obiecuj mi coś. Nie pozwól, żeby to, co mnie spotkało, sprawiło, że będziesz bała się ufać ludziom. Większość ludzi jest dobra. Po prostu ci źli mają większą moc, by wyrządzić krzywdę. Dziś wróciłam do pracy jako pielęgniarka, ale robię też coś innego. Pomagam kobietom uwięzionym w przemocowych związkach, kobietom, które myślą, że nie mają wyboru, bo ich oprawcy są bogaci, wpływowi lub mają wpływy. Opowiadam im historię Elini, o tym, jak odwaga może nadejść z najbardziej nieoczekiwanych źródeł, jak dowody można zebrać nawet w najniebezpieczniejszych okolicznościach, jak sprawiedliwość jest możliwa, nawet gdy wydaje się niemożliwa. Majątek Kowalskich został sprzedany, a dochód przeznaczony na cele charytatywne wspierające ofiary przemocy domowej i badania nad rakiem. Sam dom stoi teraz pusty, nie.